Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie na 11. edycji Narodowego Czytania. W tym roku mamy Adama Mickiewicza, balady i romanse, a przedstawimy Państwu e, świteżankę. Obok mnie stoi pani Agata Mormul i w imieniu e, Centrum Kultury i Sportu Kietszu. E, Chcemy powitać jako szarzy ludzie tego miasta Was wszystkich serdecznie. Państwo na pewno rozpoznacie tych, którzy czytają, bo to są postaci znane w Pietrzu. Żeby nie wspomniał o Pani Dyrektorce, czy o Pani Burmistrz czy o Księdzu Proboszczu, czy o Księdzu Wikary. Także, tak, tak, pan, pan Kierownik też go widzę. Pozdrawiam. Postaramy się później wszystkich ich przedstawić, ale macie zeszyty. Możecie od tych państwa brać autografy. Będzie to pamiątka. Po 20 latach będą się sprzedawać po 5 tysięcy, a za 5 tysięcy nie wiem, co będziemy mogli kupić. <głosy> <głosy> Zdaje się, że mało. Dobrze. E, bardzo pięknie. Jakiś to chłopak piękny i młody, jakoś to obok dziewica, brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ja nie będę tutaj wyręczał. Pana narratora, ale myślę, że czas Narodowego Czytania 2022 można zacząć. Jakiż to kubiec, piękny i młody, jaka to obok dziewica brzegami Sinę i wody idą przy świetle księżyca. Ona mu daje malinę, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny. Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą moczewie. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny. Na posrewnym pląsa jeziorze? On pod tym jęczym modrzewiem. Kto jest młodzieniec? Strzelcem był w tym Boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Powiedz mi piękna, luba dziewczynu, Na co nam te tajemnice? Jaką przebiegłaś do mnie drużyną, Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia I drżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać Twojego przyjścia Na dzikich brzegach jeziora. Zawszeż po kniejach jak sarna płocha, Jak upiór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się, oluba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, Pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców mleka, Jest tam dostatkiem zwierzyny. stój stój odpowie młody hardy młokosie pomnę co ojciec rzekł stary słowicze wdzięki w mężczyzny głosie a w sercu się zamiary więcej się waszej obłudy boję niż w zmienne ufam zapały może bym prośby przyjęła twoje ale czy będziesz mnie stały chłopiec przyklęknął Wydził w dłoni piasku. Piekielne wzywał potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelcze to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złych srebrnym pląsa jeziorze. On pod tym jęczym odrzewiem. Kto jest młodzieniec? Strzelcem był w tym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. To mówiąc dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie. I pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegom nie sprostał. Znikła, jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został. Dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą błędny krok, niesie błędnymi strzela oczyma. W ten wiatr zaszumiał po gęstym Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladej zawoje, skropione jutrzenki łezką, jako mgła lekka, tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Ona po srebrnym pląsa jeziorze on pod tym jęczym drzewem, kto jest młodzieniec, strzelcem był w tym Boże. A kto dziewczyna, ja nie wiem. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody zanuci czule dziewica. Po co wokoło świteziu wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia w te zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może i jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem, Porzuć wzdychania i żale. Daj mu tu, do mnie, tu będzie razem po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz niby jaskółka chybka? oblicze tylko wód muskać. Czy zdrówka jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się puskać. A noc w łożu srebrnej topieli, pod namiotami zwierciadeł na miękkiej wodnym liliek bieli wśród boskich usunąć widziadeł. Wtem z zasłon błysną piersiła będzie. strzelec w ziemię patrzy skromnie. Dziewica w lekkim zbliża się pędzie i do mnie woła. Do mnie i na wiatr lotne rzuciwszy stopy, Jak pęcza śmiga w krąg wielki. To znowu z wodne zatopy Srebrnymi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu. I chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala prysnąwszy z brzegu, Zlekka mu w stopy załechce. Tak go łechce, tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Ona po srebrnym pływa jeziorze. On pod tym jęczy modrzewiem. To jest młodzieniec, strzelcem był w tym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie. Przysięgał pogardził świętą, na zgubę oślep bierze w głębinie nową zwabiony ponętą. Bierze i patrzy. Patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze, już zdala suchych odbieg wybrzeże na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną w swej dociśnie dłoni. W pięknych licach topi oczy, ustami usta różane goni i skoczne okręgi toczy. W tym cnął. Obłoczek pryska. Co ją w łodzącym blasku, Pozna jeszcze lecz dziewczynę z bliska. Ach, to dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, Ach biada jemu, za życia biada I biada jego złej duszy. Nie tobie igrać po srebrnym tonie Lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną, a dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielnie cierpiąc żarzewie, nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie. I rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma, burzy się wzdyma i wrejaż do dna. Kręconym nurtem pochwyca, roztwiera paszcze, otchłań podwodna. Młodzieńcem dziewica, woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziora. On pod tym jęczym odrzewiem. Kto jest młodzieniec? Strzelcem był w tym boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem. naszych czytających o pozostanie, żeby tutaj przedstawić. Mam nadzieję, że młodzieży i gościom zaproszonym wszystkim podobało się właśnie tutaj nasze wystąpienie. Ja tylko przedstawię Marysię. Marysia ma nazwisko podobne do mojego, czyli dębina. I to wcale nie jest przypadkowa historia z tymi nazwiskami. Marysia wygrała parę światowych festiwali skrzypaczych. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce w Europie. Na pewno widziałem ostatnio chyba we Wiedniu coś takiego było. Albo we Włoszech, bo nie pamiętam teraz. Ale, ale, nie ważne. I teraz tak, to ja przedstawię Marysię, a poproszę teraz Agatę. Oczywiście tutaj brawo do pani Marysi, że do nas przybyła i nam uświetniła swoim występem czytanie narodowe. Zaczniemy chyba tutaj od narratorek. Jak będę prosiła o wystąpienie, ja będę mówiła. Pierwszą narratorką była nasza Pani Dyrektor Anna ludwiskowska wyszchowiec Drugą narratorką, myślę też znana postać tutaj w Kietrzu, była Pani Burmistrz Dorota Przysiężna-Bator. Teraz narratorów, pierwszym narratorem jest osoba pochodząca z kietrza, uduchowiona dlatego, że ksiądz Probosz, ale nie w Kietrzu, Daniel Maksymowicz, witamy księdza. Drugim narratorem był nieodzowny przyjaciel narodowego czytania, który nam zawsze, zawsze wspomaga. Pan kierownik Mopsu, pan Ryszard Kasprzycki. I główni bohaterowie. Świtezianki strzelec w rolę strzelca czytającego wcielił się ksiądz Jan Jabuchewski. odgrywającą rolę młodego chłopca, to wasz kolega Kamil Dudek. Dziewczyna, dziewczyna w pierwszej tej takiej e, naturalnej, wiejskiej scenerii to pani Marzena Pawęcka czytająca. W tej roli nasza uczennica Wiktoria Głąb. No jest i ta irracjonalna dziewczyna, świtezianka pani, świtezia czytająca, ta pani Patrycja Chomczewska I Daria Pantele. Pięknie, dziękujemy. Dziękujemy wszystkim za przybycie. No zapomniałabym, oczywiście szef. Tego całego przedsięwzięcia, czyli pan dyrektor Cekisu, pan Michał Fita. To, co się dzisiaj tutaj wydarzyło, jak pewnie macie świadomość, nie wymagało długiego czasu przygotowań. Ale myślę, że efekt, który osiągnęliśmy, był zaskakujący. Sceneria na pewno nam bardzo w tym pomogła. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w to dzieło. Chylę przed Wami czoła wszystkimi bez wyjątku. Dziękuję wam bardzo, że dziękuję wam bardzo, że szanujecie swoich nauczycieli też i kiedy was zapraszają na tego typu wydarzenia po prostu przychodzicie. To jest naprawdę godne podziwu i wam za to również dziękuję. Ale jednocześnie chcę was zaprosić. Chcę was zaprosić do tego. Pan Jurek Dębina, który tutaj zapowiadał całe wydarzenie, jest w naszym Centrum Kultury odpowiedzialny nie tylko za to, żeby tam pisać projekty, ale on również pracuje ze słowem, ze słowem mówionym. Pracuje z dykcją, pracuje z emisją, pracuje z tym, jak mówić z sensem. Oprócz tego, że Jerzy prowadzi tego typu zajęcia, tak zwane recytatorskie, to również współpracujemy jako Centrum Kultury z panią Grażyną Tabor. Reżyserem teatru dzieci, młodzieży i dorosłych, uznaną nie tylko w Polsce, ale i w Europie, reżyserką teatrów. W związku z czym zachęcam Wam do tego, ponieważ jest wrzesień, teraz dopiero ustalają się Wasze plany lekcji, jeżeli macie trochę czasu po południu i nie do końca wiecie, co z nim zrobić, a nudzi Was już granie na telefonach i ewentualnie różnego rodzaju innych konsolach, napiszcie do nas, do Cekisu. Jeżeli jesteście chętni, stworzymy dla was ekstra super grupę teatralną, dzięki której nauczycie się mówić, dzięki której nauczycie się mówić, jakby, analizować też teksty, pracować z tekstem, pracować z ciałem, pracować, jakby, to jest coś, co bardzo procentuje na przyszłość. Ja sam jestem człowiekiem, który w trzeciej klasie liceum trafił do grupy teatralnej i powiem Wam szczerze, że przedtem byłem człowiekiem, który chodził w ten sposób. Tak, żeby mnie nikt nie widział. Dzięki teatrowi otworzyłem całego siebie i myślę, że fakt, iż jestem dzisiaj szefem Domu Kultury, to właśnie owoc między innymi tego, że gdzieś tam pracowałem w teatrze. To jest naprawdę fajna przygoda. Ja chcę, jakby, mówię o tym nie dlatego, żeby się przechwalać, tylko mówię o tym, żeby dać pewne świadectwo tego, że to naprawdę ma sens. I dlatego zapraszam Was do nas. Napiszcie do nas, czy przez Facebook, czy przez e-mail, czy, czy na miarę macie. Możecie wpaść do nas też. Chętnie podejmiemy Was herbatą. Wpadnijcie, zapraszamy. Dziękuję.